Nie pokuje się tu? Nie. No spoko. O, jak się patrzy na kamerę, to razi światło, kurwa, ale chuj.
No razi, bo jest, jest e, tak, tak, od, od tego, od, od nieba.
Od, odblask poświata jest. Dobra. Siemaneczko.
Witamy.
Eee, z tego względu, że zbliża się już nieuchronnie koniec sierpnia, a to oznacza dla pstrągarzy, miłośników łowienia pstrągów tylko jedno. Sami wiecie co, no, okres ochronny wchodzi od września. E, więc postanowiłem się dzisiaj wybrać, ale nie wybrałem się sam e, za pstrągami. Przyjechałem z moim kolegą, przyjacielem, który wciągnął mnie w spining e, lata temu, a także łowienie spod lodu pokazał mi, o co tu chodzi. E, często razem wypadamy na ryby, ale ten odcinek jest e, pierwszym odcinkiem, który kręcimy razem. Sebastian, e, jak wspomniałem, jest doświadczonym już wędkarzem. Super świetne robi przynęty. Mamy tutaj gamę taką, <laughs> przynajmniej się stara.
Przynajmniej stara się robić.
Mamy tutaj fajną gamę przynęt, które mniej więcej Wam chcieliśmy pokazać. Jesteśmy już w tym momencie po łowieniu. Przyjechaliśmy od rana, obławialiśmy od samego rana, jak tylko słońce zaczęło świtać, wznosić się do góry. No i tak, mieliśmy ryby, jeśli chodzi o ryby dzisiejsze, na zakończenie, to Sebastian ile złowiłeś dzisiaj pstrągów?
Łącznie, łącznie padło cztery sztuki. Łącznie padło cztery sztuki, z czym nie było rewelacji, bo dużo, dużo drobnego, dużo wyjść, dużo spadów, e, niezapiętych, wyholowanych e, w sumie łącznie na brzegu, jak i w ręce cztery sztuki, e, z czego największy, no nie ma się czym chwalić, lecz no trzydzieści dwa centymetry, nieduża rybka, no ale jak na, no, jak na, ta, jak na owe warunki, gdzie, gdzie tam od samego rana dawało no, popalić słońce, e, komary, kurde, no coś tam udało się wydubać, coś udało się wydubać, no dobrze, dobrze się trafiły.
No tak, ale wyholowanych miałeś ile? No ale na pewno cieszy w porządku, a y, ja miałem dzisiaj, jeśli chodzi o moje, no to nie miałem, ty miałeś ilościowo dzisiaj.
Tak, ale twój, twój,
Miałeś ile? Cztery pstrągi wyholowane, ale miałeś sporo wyjść, tak samo.
tak, sporo, sporo wyjść i sporo niezapiętych ataków.
A słuchaj, a co ci przyniosło dzisiaj najwięcej ryb? Jakie, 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 jakie przynęty?
Dziś, dzisiaj szczególnie, szczególnie na tapecie był wobler, bo e, przynęta, która, którą e, tutaj e, wcześniej żeśmy namierzyli, że zaczyna skutkować na te ryby.
Ryby.
E, okazało się, że, że one reagują, tylko wychodzą do niej, odprowadzają te przynęty, a nie atakują je. Po prostu tak jakby to z ciekawości odprowadzały, oglądały po prostu co, z czym mają do czynienia.
No, czyli podchodziły bardzo ostrożnie do tematu.
Ja miałem, dzisiaj zwróciłem uwagę na, znaczy postawiłem na przynęty mieszane. Najpierw zacząłem od gumek, były w zależności właśnie od jakiego miejsca, bo jakie miejsce obławiamy, dlatego że w jednym miejscu pasuje podać gumę, ona szybko zejdzie w dołku gdzieś, zaraz trzeba szybko wyciągać, dlatego że już nurt ciągnie w, w zaczepy ją. A są miejsca, gdzie można swobodnie poprowadzić wobler. No i tak jak na załączonym filmiku zobaczycie, trafiłem ładnego pstrąga. Imieninowy dzisiaj, fajny prezent. Jest jeden, no ale taki konkretniejszy już, ładniejszy pstrąg. Teraz pokażemy Wam przynęty, które nam w tym sezonie przyniosły najwięcej pstrągów. Może zaczniemy od Sebastiana, pokaż tu swoje.
A mam coś takiego, gdzie to jest też moją ręczną robotą. Malowanie, dużo zabawy z ustawieniem steru, z dociążeniem tego woblera. Po czym temat coś takiego podchodzący już pod płoteczkę, bardzo uniwersalny wobler. Moim zdaniem on nadaje się również na inne ryby drapieżne, jak i na pstrągi. I to tutaj mamy coś świeżego, to jest dosłownie ma niecały miesiąc czasu, duży wobler, przez przypadek zostawiony w pudełku, ponieważ jest to wobler sandaczowy. I okazało się, że dziś do tego woblera też mieliśmy sporo wyjść. Oprócz tego wahadełka, wahadełka różnego, różnego rodzaju.
Słuchaj, ale to są wahadełka, które Ty robiłeś też?
Tak, to są wszystko ręcznie, ręcznie wykonane wyklepan, tak zwane klepanki, to te wzory praktycznie no nie da się powtórzyć, chyba że ktoś jest naprawdę wprawny. Jest,
Czyli posiadasz do tego unikalną matrycę.
tak, gdzie wszystko się to <laughs> wyrabia ręcznie, tak wygląda matryca. <laughs> Ręce, ręce, nożyce i pilnik. Oprócz tego jeszcze te, tego typu, tego typu przynęty, oczywiście też jest to, jest to ręczną, ręczną produkcją.
Obrotóweczka ładna widzę też.
Coś takiego.
Widać, że lekko tylko ruszysz i ona, ona i tak długo się kręci, co nie? Czyli jest świetnie ustawiona.
No, zależy, zależy bardzo, zależy bardzo od, od strzemiączka, musi być wykonane dokładnie strzemiączko, żeby ona, żeby ona chciała ładnie pracować, nie zarzucała nam korpusem po prostu, bo e, możemy zrobić najpiękniejszą, ale jeżeli będzie nie, nierówno wyważona, nie strzemiączko będzie niedopracowane, ona będzie zamiatała korpusem, co też w niektórych przypadkach ma duże znaczenie na, na łowność tej przynęty. E, przynajmniej takie jest moje zdanie na ten temat.
Mhm.
E, no co tu jeszcze więcej? No oprócz tego jeszcze e, z mniejszych przynęt, gdzie Gdzie również jest to uniwersalna przynęta na pstrągi, jak i jazie i klenie, też równie dobrze mi się sprawdziły. Tego typu mniejsze woblery. No tak to wygląda, tak, tego, tego typu.
Dobra, słuchaj, powiedz, powiedz teraz, Sebastian, z jakiego materiału robisz te woblery?
Ja stosuję w większości, stosuję drewno lipowe z tego względu, że ono jest po zaimpregnowaniu jest, jest trwałym materiałem, nie tak jak balsa czy różnego rodzaju pianki, gdzie nie chodzi już o wytrzymałość na, pod, pod obciążeniem ryby, tylko już przy na przykład ratowaniu przynęt, gdzie nam wejdziemy w zaczep, ciężko jest.
Mhm.
Dużo razy zdarzało się, że woblery piankowe czy z balsy e, odczepiaczem po prostu dało się uszkodzić, a takie woblery, gdzie jest drewno e, lipowe, a jest zaimpregnowane e, dosyć odpowiednio, e, okazuje się, że daje radę, daje radę, nie, nie, nie uszkadza się tak, tak często jak woblery seryjne, e, moż, które można kupić normalnie w sklepie.
No tak, właśnie wiadomo. A słuchaj, e, czy łowisz jeszcze na oprócz tego dużo gumami? Bo to jest, e, niektórzy widzowie właśnie pytają się, e, jak to właśnie z tymi gumami jest.
Tak, tak, tak.
E, czy, czy te ryby chętnie wychodzą, czy, czy są ryby na te gumy i w jakich porach roku najlepiej?
To w zależności w jakich porach roku. Trzeba dostosować tak przynętę, żeby w dane, o danej porze roku dało się nią złowić rybę, nałóżmy na pstrągach, e, używając jakichś ciemnych, ciemnych gumek podłużnych, o tak jak tutaj właśnie Bartek ma w ręce.
O, i ona mi przyniosła,
Można, można naprawdę fajnie tą przynętą zagrać, jest, są one skuteczne.
dużo wyjść miałem. Mhm.
Po prostu trzeba używać przy-, przynęt, który imitacja jest e, czegoś, czegoś, co żyje w, w naszych wodach, żeby to nie było abstrakcją jakąś, tylko po prostu coś, co, co naturalna, czym naturalnie ryba żeruje po prostu.
No tak, o tu mam jeszcze gumki.
Jakieś raczki.
Ja pokazuję Wam akurat przynęty, które też sprawdziły mi się w tym sezonie bardzo dobrze. Jeśli chodzi o gumowe przynęty, e, dużo złowiłem ryb. E, miałem i wyjść tak samo i ryb wyholowanych na e, taką małą wahadłóweczkę. E, to jest akurat Darka Kalisty sprzęt.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy pana Darka.
Pozdrawiamy, Darek. E, tak samo wobler, to już jest legenda, wobler lubelski. No świetny. No i dzisiaj ten czterdziestak na niego usiadł.
Ci, którzy, którzy, ci, którzy bawią się w pstrągowanie, których kręci taka zajawka, będą wiedzieli bardzo dobrze, o, o, o kogo chodzi, jeżeli chodzi o wobler lubelski.
Imieninowy czterdziestak wspomnę. Także co, no Praktycznie dziewięćdziesiąt procent w pu-, w pudełku jest e, produkcja hand made. E, przynęty, które się świetnie sprawdzają, e, w każdych warunkach praktycznie, e, i polecamy łowić na takie przynęty. Jeśli macie tylko możliwość e, kupienia oczywiście.
Jeżeli są one dostępne, bo niektóre na przykład są robione tylko dla produkcji, dla, dla znajomych, gdzie, gdzie to jest, można dostać to po prostu tylko przypadkowo.
Tak.
Przy, przypadkowo po prostu przynęty, które, które są wykonywane, one nie są, niektórzy nie, nie robią tak, że sprzedają te przynęty, tylko robią dla ścisłego, ścisłego grona osób dane przynęty. No wiadomo, wiadomo z jakich względów. No.
Jest pierwsza ryba. No ale proszę Państwa, to nie jest pstrąg. Chodź. Proszę Państwa, klenik. Oto taki klenik właśnie. O. I do domu. Miałem tam spod tego drzewa wyjście dwa razy ukuł, ale nie zapiął się, no wobler założyłem, podałem mu dwa razy i podejrzewam, już trzeci raz nie chciał wyjść. Oj, dziabnął.
Eee.
Sebastian walnął teraz pstrążka.
Coś takiego.
Ładnie ubarwiony, żółciutki brzuch, nie?
No.
Dobra, buźki i do wody z tego słońca.
Lecimy. Pomalutku. Może tutaj. Ja ci do wody do... Jak ja go stąd wyjąłem? No zawinął na tej stojącej wodzie.
Mówisz, że zawinął tutaj na stojącej wodzie?
Na, sto... na stojącej centralnie.
Aha. Dobra, Seba, zaprezentuj tu, na co ci teraz uderzył ten pstrąg.
No to taki wobler, wobler własnoręcznej, własnoręcznego wykonania. Z długim sterem.
No ładny, widać, że przywiązałeś sporo uwagi też na ubarwienie jego.
Z długim, tak, z długim sterem. Miała być szczebla, wyszło coś takiego. Bardzo agresywna praca.
A pokaż ten ster tak bardziej do kamerki, jaki ma kształt w ogóle, bo on ma taki specyficzny dosyć kształt. Taki pod trójkąt jakby trochę podchodzi, nie? Zaokrąglony z jednym bokiem, zaokrąglony.
To jest coś takiego.
Na tle. O.
To jest coś takiego.
No. I jak chodzi, mówisz? Ja, jaką ma pracę?
Pracuję w tak zwanego X-a. Bardzo agresywna praca. Lubi też lusterkować i odjeżdżać na boki. To jest jego właśnie atutem. Gdzie właśnie można sobie go przytrzymywać w nurcie i on robi sobie odjazdy a to na prawo, a to na lewo, lekko podszarpując, możemy uzyskać taką pracę.
No i tak jak widać yy, na załączonym obrazku tutaj yy, sprawdził się yy, i to na momencie był podany, tylko wpadł do wody i od razu było...
Sprawdza się, sprawdza. Wpadł do, wpadł do wody, dosłownie parę obrotów korbką, wszedł w taką płań, gdzie woda praktycznie stała. No i zebranie spod samej takiej powierzchni, przewinął się, zawinął wobler i, i po prostu go zażarł.
Szkoda. Zrobił świecę i wyskoczył. Zobaczcie, ile bocianów na szczęście. Krążą sobie tutaj po nad, nad łąkami.
A tam dalej zobacz, jakie też ładne stado.
No nie wiem ile jest, ale z piętnaście jest na pewno ich.
Gdzieś by się grupowały na jesień, a tutaj dwa jastrzębie masz też olbrzymie.
O, tam wysoko jeszcze jest bocianów, nie wiem, dwadzieścia jest na pewno, grupują się.
A jeszcze nad nami, zobacz.
Spotkaliśmy teraz, zauważyliśmy, nie wiem, czy się dobrze nagrało, z, spróbowałem to nagrać z tej kamerki sportowej. Nie wiem, około dwudziestu bocianów.
Pięknie było widać praktycznie, kurde, jak startowały od samego dołu do, do samej góry, jak się wzbiły. Moim zdaniem to jest już pierwsze oznaki jesieni, grupują się, zgrupowują się w stada po prostu.
No, możliwe, możliwe. Tym bardziej, że już jest koń-, końcówka sierpnia, także no one już
Chłodek wieczorem już czuć, także, także jak my czujemy, to one na pewno też czują.
no, będą powoli już odlatywać z naszej pięknej Polski. Jest ładna ryba, ale przyfasolił na lubelskiego. Muszę zejść do niego, bo jest wysoki brzeg. Jakoś. Ale poradzę sobie. Chodź, chodź, chodź. Piękny jesteś. Chodź, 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 chodź. Super. Sierpniowy, piękny. Zmierzyłem go. Równa czterdziestka. Bardzo fajny. Dał mi dużo radości z holu. No i jeszcze taki, traktuję go jako prezent na imieniny dzisiejsze. Uciekaj. Dobrze, w takim razie będziemy już na dzisiaj kończyli. Połowiliśmy trochę, sezon zamknęliśmy z rybami na koncie.
Można powiedzieć, że pozytywnie, bo nieraz się trafia tak, że jeżeli chodzi o pstrągowanie, że długie, długie godziny chodzimy i nie, nie można nic trafić, a no tutaj jest takim efektem, jak, jak nam przyniósł dzisiejszy dzień, e, u mnie cztery, u Bartka jeden, ale konkretny.
Ale jeszcze klenik był też.
Był klenik u, u Bartka, także, także też nie jest źle, rybki były, e, zabawa była, co najważniejsze. E, W sumie o to, o to w tym wszystkim chodzi w sumie, żeby, żeby zrobić, przynajmniej ja tak uważam, że zrobić zdjęcie, e, pocieszyć się tą rybą, kurde, później na fotografii, e, czy, czy jakimś pamiątkowym nagraniu.
A nie tłuc i od razu na patelnię.
Dokładnie.
<laughs> Jeżeli podobał Wam się odcinek, zachęcam do dania łapki w górę oraz subskrypcji mojego kanału. Do zobaczyska w następnych odcinkach. Tym razem przyłożymy się bardziej do drapieżników typu okoń, sandacz, szczupak. No teraz idzie jesień, także wpadajcie na kanał, zaglądajcie co jakiś czas. Coś tam nowego się powinno co jakiś czas tam pokazać. W takim razie dzięki Seba za dzisiejsze łowienie.
Było miło spotkać się w tak, w tak miłym gronie i, i powędkować chociażby te kilka, kilka godzin.
W takim razie pozdrawiamy serdecznie, cześć, piona.
Pozdrawiamy, cześć.